Dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mariola Bojarska-Ferenc w cyklu Seks to nie wstyd. Dzisiaj porozmawiamy i zadbamy też o nasze serducha, serca. Za chwileczkę moją gościnią będzie doktor Beata Wodejko-Kucharska. I czekamy na Ciebie, Beatko. Tutaj serdecznie będziemy rozmawiać o ciśnieniu, nadciśnieniu, niedociśnieniu. Już się łączymy. Jawi doktor Beatka. No, no, no. O, witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, cześć.
Witam serdecznie doktor Beatę Wodejko-Kucharską, kardiologa. No i jeszcze raz, ponieważ dołączacie do nas, to tutaj rozpocznę jeszcze raz, Beatko, naszą rozmowę. Będziemy dzisiaj rozmawiać o sercu. No bez serca to nie ma, kochani, <laughs> życia, bez różnych organów może da się żyć, ale bez serca to nie. Jak się okazuje, Beatko, dwanaście milionów Polaków cierpi z powodu...
O. Mhm. Mhm. Dobrze, jakby y, straciłam, o właśnie, nie słychać. Nie słychać, ja też nie słyszę. No właśnie, to jest live. O, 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 ja już zaczęłam słyszeć.
O, o tak, tak, tak.
O, świetnie.
Bo tutaj mi się włączyła rozmowa i, i widocznie ta rozmowa nas przez sekundkę zagłuszyła, więc, zagłuszyła, więc nie wiem, kochani, te, czy teraz słychać?
Tak.
Czy teraz nas słychać?
Teraz.
Powiedzcie, moi, moi drodzy. Pewnie zapytacie się, no, no cóż, no, dlaczego mówimy tutaj w, w seks to nie wstyd o sercu, no bo serce jest bardzo ważne, słuchajcie, a poza tym jeśli jesteśmy zdrowi na wszystkich poziomach, to to spełnienie też jest zdecydowanie no, takie fajniejsze. Ja tutaj też chcę powiedzieć, że tu w moim cyklu Seks to nie wstyd zapraszam lekarzy różnych specjali- specjalności. Zapraszam też lekarzy młodych, zapraszam lekarzy dojrzałych, doświadczonych, mniej doświadczonych. Ja chcę mieć różne punkty widzenia i chciałabym, żebyśmy wszyscy sobie pomagali tutaj w kontekście zdrowia. Więc Beatko, pierwsze pytanie. dwanaście milionów Polaków cierpi z powodu nadciśnienia. Skąd to nadciśnienie się bierze? Dlaczego chorujemy z powodu nadciśnienia?
Mhm.
No to jest bardzo fajne pytanie. Ja postaram się w taki prosty, mechaniczny sposób wytłumaczyć w ogóle tą, takich trzy najprostsze kroki. Czyli jeżeli nasze serce jest taką pompką, a naczynia są tym, co odbiera to, co przepompuje serce, to albo możemy mieć problem z tą pompką, czyli ona musi wypychać to ciśnienie za dużym, pod za dużym, musi generować za duże ciśnienie, bo na przykład naczynia nie działają tak jak trzeba, albo jest na przykład za dużo płynu w tym, w tym naszym całym układzie. I w takich prostych trzech krokach można wytłumaczyć, skąd się bierze to nadciśnienie tętnicze i dojdziemy powoli do tych kolejnych mechanizmów. To, co jest tym ciśnieniem, my mówimy, pacjenci mówią tym górnym ciśnieniem, to jest ciśnienie skurczowe, czyli to ciśnienie, z którym ta pompa, czyli to nasze serce musi wypchnąć tą krew do naczyń, a rozkurczowe to jest to ciśnienie, które panuje w tych naczyniach. I w tym, w tych mechanizmach zamyka się praktycznie większość przyczyn nadciśnienia tętniczego.
No ale właśnie, skąd to nadciśnienie się bierze?
Jak widać,
Skąd to nadciśnienie się bierze?
jakie...
Co jest takiego powodem? Powiedz nam prosto, dlaczego jedni mają, a drudzy nie mają?
Okej.
Gdybyśmy teraz, kochani, zmierzyli sobie ciśnienie, jeśli macie ciśnieniomierze, to zmierzcie sobie ciśnienie tak przy okazji dla zabawy, bo ja wiem, że wielu Polaków w ogóle nie zdaje sobie sprawy, że ma problemy z ciśnieniem, bo po prostu go, go nie mierzy.
Mhm. Tak, tak, bo to nie boli, tego nie czuć. Tak.
Więc powiedz mi w sposób prosty nam, skąd to nadciśnienie się bierze? Jakie są przyczyny?
Najczęściej tych przyczyn jest wiele, ale u większości osób tak naprawdę to jest praca tych osób na to nadciśnienie tętnicze. Czyli w wielu przypadkach nadciśnienie tętnicze to jest złożenie się takich czynników, które doprowadzają do niszczenia tego naczynia, czyli na przykład pacjent, nie wiem, niezdrowo się odżywia, spożywa dużo sodu, czyli tej, ta, ten sód zatrzymuje tą wodę w tych naczyniach, czyli już, już organizm musi walczyć z dużą objętością krwi. Do tego naczynia się psują, bo, bo, bo jemy niezdrowo, bo uszkadzamy te naczynia, bo tworzy się miażdżyca. E, osoby są otyłe, czyli ten opór się generuje samą większością tej masy ciała i jak dopóki jest to początek tego nadciśnienia, czy alarmowy moment, to człowiek, który zadba o te podstawowe czynniki, jest w stanie je odwrócić. Natomiast jeżeli organizm tak walczy, musi próbować różnymi mechanizmami walczyć z tym, z tymi wszystkimi niesprzyjającymi czynnikami, to wtedy no już jakby w pewnym momencie on traci te mechanizmy, te śródbłonek tych naczyń się pogarsza, gorzej funkcjonuje, naczynia sztywnieją, serce musi być coraz bardziej przerośnięte, bo musi przepompowywać tą krew z tym dużym ciśnieniem, śródbłonek się uszkadza, tworzy się miażdżyca i robi się takie błędne błędne koło.
No, no dobrze, ale wiesz co, mówi się, no dobrze, to mówisz bardziej błędne koło, ale to już dotyczy bardziej dojrzałych osób, które już zapracowały sobie tym złym stylem życia na, na to nadciśnienie, ale mówi się, że taki młody i umarł, no zdrowy był i umarł z powodu właśnie choroby serca, czyli na przykład zawału spowodowanego nadciśnieniem.
Dlatego tak, tak.
Dlaczego?
To znaczy, mm, oczywiście każdy ma jakieś czynniki genetyczne związane z tym, ale młode osoby zazwyczaj mają jeszcze jakąś przyczynę wrodzoną, albo właśnie dziedziczną, albo jakąś wadę dodatkową. Te osoby czterdziestoletnie, które umierają z powodu chorób serca, to zazwyczaj są mężczyźni, no bo tak to jest, że mężczyźni mają większe ryzyko i oni umierają z powodu, że dodatkowo do tego nałoży się jakiś czynnik, który spowoduje zaburzenia rytmu serca, albo dostaną zawału serca, który u młodych osób jest śmiertelny częściej niż u starszych, bo starsza osoba, która właśnie z tym problemem chodzi długi czas, organizm sobie szuka dróg różnych i sobie robi takie dodatkowe, naturalne bypassy. A u młodej osoby tych bypassów nie ma. Jeżeli to naczynie się zatka, dostaje taka osoba zawału i ten zawał powoduje zaburzenia rytmu serca i ta osoba umiera. Nadciśnienie tętnicze w Polsce, te dziesięć milionów osób, większość z nich to są osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Jest grupa osób, która ma tak zwane nadciśnienie tętnicze wtórne, czyli ma jakąś przyczynę, która jest też odwracalna i to nie są te czynniki stylu życia, o których rozmawiałyśmy wcześniej, tylko to są na przykład choroby nerek, które też powodują nadciśnienie tętnicze, choroby jakieś układu endokrynologicznego, czyli nadnerczy, stosowanie sterydów, czy jakieś właśnie te wspomniane wady wrodzone.
Mhm.
Też choroby tarczycy mogą powodować, no, nadczynność tarczycy nieuregulowana też jest w stanie taką właśnie spowodować takie nadciśnienie.
No, no, no dobrze, Beatko, ale jak to się objawia? Ponieważ to, co powiedzieliśmy, że niestety, niestety, kochani, nie badacie się. Ja bym chciała, żeby w waszych domach zawitał ciśnieniomierz na stałe i żebyście chociaż raz w tygodniu regularnie, ale tak naprawdę to um, jeśli mamy jakieś problemy, to pewnie codziennie, a nawet wielokrotnie w ciągu dnia e, trzeba badać ciśnienie.
Tak.
Jakie, e, jaki jest taki pierwszy symptom, czy jakieś takie symptomy, które mogą nam dać taki sygnał, że coś z tym sercem nie jest tak, że może to być nadciśnienie?
To jest fajne pytanie. Ogólnie mówi się, nadciśnienie tętnicze nie boli, czyli wbrew pozorom te osoby się świetnie czują. Czują się świetnie, mają pełno energii, dużo, dużo siły. Natomiast jest taki jeden symptom, o którym się mało mówi. Lekarze też w sumie mało o tym mówią. Mężczyźni po czterdziestym roku życia z zaburzeniami erekcji. Pierwszego lekarza, którego powinni odwiedzić zaraz po urologu, a właściwie może najpierw, to powinien być kardiolog. Bo to pokazuje, że już Coś się zaczyna dziać nie tak. To są małe naczynka, takie końcowe naczynka. To jest tak zwane to mikrokrążenie. Ono psuje się pierwsze. Jak ono zaczyna się psuć, to ono wyprzedza średnio o trzy do pięciu lat jakieś choroby układu sercowo-naczyniowego. I tak naprawdę to jest taki pierwszy sygnał dla mężczyzn, że powinni coś zmienić w swoim życiu.
No dobrze, ale też jest bezsenność, nerwowość, prawda, że czujemy się tacy troszkę podekscytowani. W, w, jeśli chodzi o sen, no to kręcimy się w, w łóżku i czasami nie zdajemy sobie sprawy, że może to być problem um, ciśnienia.
Oczywiście ja jestem zwolennikiem tego, że każde jakaś takie uczucie zmiany w swoim organizmie, że dana osoba czuje, że coś się z nią dzieje nie tak. Często to jest jakiś objaw nerwów, ale warto, warto zawsze zrobić sobie chociaż te badania profilaktyczne i udać się do lekarza. Lekarz powinien, ale niestety różnie z tym bywa, mówię szczerze i, i sama wiem, jak, jak to jest w praktyce. Powinien takiemu pacjentowi, którego widzi rzadko albo nie widział już dłuższy czas, zmierzyć to ciśnienie tętnicze. Jeżeli ono na tej wizycie lekarskiej wyjdzie podwyższone, no to to już jest lampka do tego, żeby, żeby zacząć coś robić lub po prostu rozpoznać to nadciśnienie tętnicze. Fajnie w aptekach, w większości aptek są pomiary możliwe bezproblemowo ciśnienia tętniczego.
Beatko, zaczekaj, Beatko, bo tutaj, tutaj akurat bardzo ważne pytanie, żebyśmy po prostu powiedziały, jakie jest u mężczyzn i kobiet takie prawidłowe ciśnienie, a kiedy jest nadciśnienie i kiedy w ogóle to ciśnienie mierzyć, czy rano, czy wieczorem, czy po, w jakich sytuacjach.
Natomiast jeszcze... Mhm. Tak. To znaczy tak, jeżeli chodzi o osoby, które nie mają, znaczy nie wiedzą albo jeszcze nie mają nadciśnienia tętniczego, to mierzymy tak zwane przygodne ciśnienie tętnicze, ale te, które nas interesuje, to jest takie po odpoczynku, przynajmniej te dziesięć piętnaście minut odpoczynku, w odpowiedniej pozycji ciała, czyli trzeba być opartym, plecy muszą być oparte, ramię musi być oparte o stolik i co bardzo ważne, ciśnieniomierz musi być na wysokości serca, czyli ten mankiet musi być na wysokości serca, nogi na podłodze, najlepiej nie po obfitym posiłku, czyli jest bardzo dużo rzeczy, które wskazują na to,
A dlaczego nie po obfitym posiłku? Dlaczego?
dlatego że obfity posiłek wpływa na ten układ współczulny, przywspółczulny i zmienia wartości ciśnienia. Jak będziemy jeszcze może wspominać na przykład o pacjentów z niedociśnieniem w drugą stronę, to też te osoby z kolei nie powinny się też objadać, <laughs> jeżeli o to chodzi, ale to potem może wrócimy do tego tematu. Natomiast jeżeli chodzi o te wartości, to one wtedy są optymalnie zmierzone. Natomiast jeżeli komuś wyjdzie w pomiarze domowym sto osiemdziesiąt ciśnienie, sto siedemdziesiąt, To są wartości już bardzo wysokie i te pojedyncze czynniki, które mają wpływ o kilka tam milimetrów słupa rtęci na pomiar, raczej nawet jeżeli ono było nieprawidłowo zmierzone, to jest bardzo, to jest lampka, żeby jak najszybciej udać się do lekarza, bo coś na pewno jest na rzeczy. A tu widziałam też, mignęło pytanie, nadciśnienie tętnicze rozpoznaje się, jeżeli ciśnienie jest powyżej sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt milimetrów słupa rtęci w pomiarze gabinetowym, czyli u lekarza w dwóch osobnych pomiarach.
Ale to dla jakiego wieku? Dlatego, że sto czterdzieści to już chyba u takich dojrzalszych, a, a co? Jak to jest?
Nie, znaczy wytyczne, wytyczne mają jedynie różnice w utrzymywaniu wartości w poszczególnych chorobach, ale to jest ta, takie arbitralne określenie nadciśnienia tętniczego. Natomiast te wytyczne, które teraz obowiązują, wspominają też o tym, że ciśnienie wysokie prawidłowe, czyli ciśnienie powyżej sto trzydzieści na osiemdziesiąt pięć już jest takim jakby też wskaźnikiem, że coś jest nie tak. No jeżeli osoba, która ma trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści lat ma takie ciśnienie, to nie jest dobre ciśnienie. To jest ten moment do modyfikacji stylu życia.
Słuchajcie, no to są bardzo ważne informacje, więc pamiętajcie, że tak, no mierzymy to ciśnienie, kiedy nie po posiłku, co jest ważne, tak, także to, to, to jest dość istotne.
<laughs> Tak.
Możemy mierzyć rano po, po przebudzeniu, tak, kiedy jest.
Tak. To, to jest tak, że jakby to ciśnienie y, takie przygodne, najlepiej tak jak mówiłam z tymi zasadami, najlepiej rano po przebudzeniu się albo przed snem, w ciągu dnia trzymając się tych zasad, czyli po odpoczynku, niezestresowanym i tak dalej. Natomiast y, nawet takie pomiary z łapanki, w cudzysłowie, też już będą nam sugerowały, w którą stronę nasze zdrowie podąża.
No właśnie, i teraz Beatko, no wiadomo, że jeśli przekra- przekraczają te normy, jeśli będziecie mierzyć sobie przez tydzień, dwa i zobaczycie, że coś jest nie tak, więc jak najszybciej oczywiście udajemy się do lekarza i do tego Was zachęcam, bo pa- pamiętajcie, że choroba wcześniej wykryta równa się życie, co też ciągle tutaj powtarzam, a my chcemy sobie przedłużyć życie, my chcemy żyć fajnie, kochani, spotykać się tutaj do końca świata, więc musimy sobie pomagać. Ma to bardzo ważne, myślę, że pytanie nasuwa mi się w tej chwili, że jeśli ktoś ma taki skok ciśnienia, powiedzmy, że no ci, którzy mają jakieś problemy, no to już mają tam jakieś przygotowane lekarstwa, jak zbić to ciśnienie, ale na przykład jest to osoba, która, no nie wiem, w wyniku stresu, no coś się wydarzyło, że to ciśnienie bardzo mocno poszło w górę.
Mhm. Mhm.
Co należy y, y, zrobić, żeby to ciśnienie obniżyć, no i żeby nie, nie dostać czy zawału sercu, serca, udaru i tak dalej.
Mhm. Znaczy, U zdrowych osób taki pojedynczy skok ciśnienia tętniczego, krótkotrwały, nie, nie utrzymujący się dłużej, nie jest z zasady, jeżeli nie mamy jakichś chorób dodatkowych, niebezpieczny. Natomiast oczywiście on u takich osób, które nie są chore, wynika zazwyczaj z dużego stresu albo bardzo silnego wysiłku fizycznego, jakiegoś y, symptomu, który wystąpił. No i może to głupio zabrzmi, ale należy zniwelować <laughs> czynnik, który spowodował to wysokie ciśnienie. Natomiast jeżeli komuś zdarzają się często takie skoki ciśnienia, to też oznacza, że być może mierząc sobie w domu, mierzy sobie w zbyt optymalnych warunkach, a mierząc ciśnienie całodobowo u lekarza właśnie takim specjalnym urządzeniem, okazałoby się, że on też ma nadciśnienie tętnicze, bo liczą się też w tych pomiarach średnie wartości ciśnienia z ciągu całej doby.
Ale co zrobić, żeby zbić?
Co zrobić, bo to musiałabym znać konkretną sytuację u pacjenta, tak?
No tak, ale takie proste sposoby domowe.
Bo, no.
No coś się stało teraz i, no i trzeba sobie jakoś poradzić.
To znaczy powiem szczerze, że jako lekarz przy skokach nagłych ciśnienia nie za bardzo tutaj my cokolwiek takiego doradzamy domowego, o, bo może tak powiem, bo oczywiście lekarze mają tu swoje, można powiedzieć, zboczenie, że od razu dają komuś jakieś konkretne leki. Natomiast no, oczywiście substancje, które wszyscy znamy jako uspokajające, czyli melisa, tak, tylko że to wszystko działa na nerwy, czyli na po prostu pobudzenie tego układu autonomicznego. I osoba, która ma takie skoki, fajnie, jeżeli by sobie zdała sprawę, że być może jest jakiś problem, który wywołuje u niej takie reakcje emocjonalne. I, i fajnie jest u takich osób, to może dziwnie zabrzmi z ust lekarza, ale to jest udowodnione naukowo, że medytacja, że jakaś terapia, poprawa walki ze stresem pomoże w takich sytuacjach. Ta osoba...
Dużo pijemy wody oczywiście, kochani, nawadniamy organizm, bo brak wody w organizmie jest jedną z przyczyn również, prawda, nadciśnienia. Beatko, no to powiedziałyśmy o tych rzeczach związanych z nadciśnieniem i powiedz mi, czy chodzenie z nadciśnieniem, nieleczenie takiego nadciśnienia, czym to się może skończyć?
Mhm. Mhm. No, to właśnie to jest to, że te dziesięć milionów Polaków chodzi z tym nadciśnieniem tętniczym, a potem bardzo dużo osób umiera właśnie od chorób, które zaczynają się od nadciśnienia tętniczego. To jest takie otwarcie takiej puszki Pandory. Osoba, która chodzi z wysokim ciśnieniem tętniczym, ma no po prostu jej organizm cały czas, to serce żyje w takim stresowych warunkach, czyli musi bardzo dużo energii wkładać w pompowanie, więc ono się uszkadza, naczynia krwionośne się uszkadzają i tak naprawdę główne przyczyny śmierci u takich osób to są właśnie powód miażdżycy, czyli zawał serca, udary krwotoczne, niedokrwienne mózgu też, czyli po prostu takie tak zwane po prostu wylewy krwi i niewydolność nerek, bo te nerki, które też działają pod wyższym ciśnieniem, też się uszkadzają i to po prostu nasz cały organizm bazuje na naczyniach krwionośnych.
Mhm.
Jeżeli one cały czas się uszkadzają pod wpływem tego wysokiego ciśnienia, to praktycznie każdy nasz narząd może ulec uszkodzeniu, ale głównie chodzi o tworzenie się miażdżycy.
A ja też słyszałam, potwierdź, czy osoby z nadciśnieniem, no i szczególnie takim nieleczonym w przyszłości, szybciej zapadają na choroby neurodegeneracyjne, czyli między innymi demencję, tak?
Hmm? Oczywiście. Tak, tak, oczywiście, bo to jest ta miażdżyca, która dociera też do tych naczyń w naszej głowie. Jeżeli tam dobrze nam krew nie dochodzi, czyli jest miażdżyca, zatykają się też takie mniejsze naczynia, tak jak wcześniej o tym rozmawialiśmy, to te osoby tak szybciej chorują, mają otępienie, szybciej są takie niesprawne ruchowo i, i, i umysłowo.
Mhm.
Tak, i to jest coś, co jakby postępuje powoli, ale jest chyba najgorsze, jeden z gorszych dla pacjenta czynników.
No i teraz muszę zadać to pytanie, jak ma się to nadciśnienie w kontekście seksu? Czy jeśli mamy nadciśnienie i mamy nieuregulowane to, to ciśnienie, to czy można uprawiać seks?
<laughs>
Czy nie, czy nie może to się skończyć, krótko mówiąc, tragicznie?
Rozumiem. Są yy, takie, przygotowując się też, czytając na ten temat do live'a, nie ma stricte żadnych wytycznych, ale zdroworozsądkowo, jeżeli yy, wszyscy lekarze i wszyscy boimy się tej wartości ciśnienia sto osiemdziesiąt na sto dziesięć i ktoś z takimi ciśnieniami funkcjonuje, to uprawianie seksu zwiększa to ciśnienie jeszcze średnio o dwadzieścia do trzydziestu milimetrów słupa rtęci, to skurczowe, czyli komuś ciśnienie rośnie do powyżej dwustu. I to jest moment, kiedy jeżeli ktoś ma jakiegoś tętniaka, jakieś naczynie słabsze, miażdżycę, to takie ciśnienie może spowodować jakiś nagły, nagłe uszkodzenie, pęknięcie tętniaka, udar, czy urwanie się blaszki miażdżycowej i, i może być niebezpieczne, grozi zaburzeniami rytmu serca. Dlatego tak zdroworozsądkowo z nieuregulowanym ciśnieniem, takim bardzo wysokim, no seks może być niebezpieczny. Z ciśnieniem takim średnim sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt trzeba na pewno uważać, ale osoby, które mają nadciśnienie tętnicze dobrze leczone, no nie mają się czego obawiać tak naprawdę.
No dobrze, ale właśnie, jeśli ktoś ma nadciśnienie i na przykład, no wiesz, no jakaś imprezka, czyli dodatkowo alkohol i, i seks, to może skończyć się zawałem.
Mhm. Jeżeli to ciśnienie gwałtownie wzrośnie, tak, tak, bo to jest niestety, może być to ryzykowne zachowanie.
I mężczyźni, którzy czasami biorą dodatkowo środki, które no, wzmagają, powiedzmy, potencję, tak powiem ogólnie, to też może być niebezpieczne.
Dlatego my...
Dlatego słuchajcie, po to tutaj rozmawiamy tak otwarcie o zdrowiu, też w kontekście seksu, żebyście no, mieli, znali odpowiedzi na wszystkie pytania, bo czym człowiek więcej wie o swoim ciele, o zdrowiu, tym bardziej czuje się bezpieczny w każdej sytuacji. No ja mam nadzieję, że już te sprawy nadciśnienia to żeśmy trochę obgadały. Ja zapiszę oczywiście tego live'a, wy możecie sobie go spokojnie odtwarzać i dodatkowe jakieś pytanie pod nim pisać, a ja w przyszłości spróbuję z lekarzami na, na nie odpowiedzieć. Ale powiedz mi, co się dzieje w sytuacji niedociśnienia, czyli o, i w jakich sytuacjach mówimy o niedociśnieniu. Jakie to są wartości i jakie są przyczyny niedociśnienia
Mhm. Mhm. Jeszcze tylko powiem, że pacjenci czasami, nawiążę do tej wcześniejszej, że pacjenci się boją mówić lekarzom o problemach seks, jakichś takich w kontekście seksu, seksualnych, a to jest największy błąd, bo czasami właśnie to jest coś, co naprowadzi gdzieś lekarza na dalsze postępowanie, chociażby, nie wiem, zmianę leków, yy, poszukiwanie jakiejś przyczyny i proszę zupełnie się nie krępować, naprawdę to nie jest żaden temat tabu, to jest temat medyczny i trzeba i należy o tym rozmawiać z lekarzem, żeby właśnie nie było problemów i niedomówień, bo ta niebieska tabletka może być w, w interakcji z innymi lekami i, i ten lekarz lepiej, żeby wiedział, czy ktoś ją bierze, czy nie, szczególnie, że już są bez recepty.
seksualnych? Mhm. Dlatego tak, my, no słuchajcie, no dlatego właśnie tutaj moje rozmowy są bez tabu. My mówimy bardzo otwarcie i staramy się odpowiadać na, na wszystkie pytania. Dlatego słuchajcie, dlatego też nazywa się ten mój programik tutaj instagramowy Seks to nie wstyd, bo przecież seks to nie wstyd, kochani, to jest część naszego życia i chodzi o to, żeby był zdrowy, żebyście fajnie się czuli i bezpiecznie.
Dokładnie.
A serducho w czasie seksu, no wiadomo, że jest to stres, że są to emocje i tak dalej, więc o to serducho szczególnie trzeba zadbać w, w czasie tej intymności. No dobrze, no to teraz o tym niedociśnieniu.
Niedociśnienie.
Jak niedociśnienie ma, kiedy mówimy o niedociśnieniu, przy jakich wartościach, no i kiedy może być niebezpieczne, również w kontekście seksualnym.
Tak. Znaczy, niedociśnienie tętnicze to jest taki stan, który lekarzy martwi mniej. Zawsze ich to mniej martwi niż nadciśnienie tętnicze. I zazwyczaj mówimy o niedociśnieniu tętniczym wtedy, kiedy ktoś ma ciśnienia tak średnio poniżej dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt milimetrów słupa rtęci. I są osoby, które z takimi ciśnieniami funkcjonują i czują się dobrze. I dopóty się czują dobrze, dopóki się czują dobrze, dopóty lekarz jakby nie ma z tym większego problemu, chyba że to następuje jakoś nagle.
Mhm.
Czyli osoba, która miała ciśnienia sto dwadzieścia, nie wiem, w przeciągu krótkiego czasu spadają tak ciśnienia, to jest taka lampka, że coś się dzieje nie tak. Natomiast takie niskie wartości ciśnienia u większości osób powodują złe samopoczucie, powodują taką ospałość, senność, w najgorszym przypadku powodują omdlenia. No i to jest to, czego najbardziej się boją i pacjenci, i lekarze, tych omdleń. I dlatego jest też ważne, żeby właśnie wiedzieć, co to jest i jak na to możemy reagować.
No dobrze i właśnie widzisz, no to kolejne moje pytanie, no jak już coś tam zemdleje, kurczę, to co mamy zrobić?
<laughs> Przede wszystkim, jeżeli osoba mdleje, to zależy, czy się uderzyła o coś, czy nie, prawda? Bo to jest najważniejsze. Jeżeli to jest omdlenie z urazem, to zawsze to wymaga jakiejś pilnej interwencji, bo nie wiadomo, czym ten uraz się skończy. W standardowym postępowaniu w omdleniu, jeżeli pacjent leży, to trzeba mu unieść kończyny górne i dolne do góry, żeby jak najwięcej krwi spłynęło po prostu do tych najważniejszych krytycznie narządów.
Mhm.
I ta głowa, która leży na tym samym poziomie, powoduje, że ta, ten, powinien wrócić do niego ten dopływ krwi, ta osoba powinna się obudzić, powinna się ocucić, przytomność odzyskać.
Mhm. Mhm.
Natomiast w sytuacji, jeżeli ona nie odzyskuje przytomności, to od razu należy zadzwonić po pogotowie ratunkowe i poszukać osoby, która ewentualnie jest przeszkolona w postępowaniu dalszym z taką, z taką osobą.
Czy w kontekście seksu niedociśnienie też ma jakieś znaczenie, czy może być jakieś niebezpieczne, jakieś mogą być sytuacje, czy tutaj nie ma jakiejś groźby?
Tutaj raczej nie ma problemu większego, natomiast ten, ta, ta słynna niebieska tabletka, ona obniża ciśnienie tętnicze krwi.
Mm.
I osoby, które mają wyjściowo niskie ciśnienie, jak stwierdzą, że sobie jakąś dużą dawkę bez sprawdzenia, jak ona na nią działa, zafundują, to, to może skończyć się omdleniem. Tak. I przynieść efekt odwrotny.
No tak, no to, to, to my tak sobie ładnie do łóżka się przygotujemy, a tu partner nam omdleje w łóżku.
Tak. A tu będzie tylko stres. Tak.
I tak to się, słuchajcie, <laughs> może skończyć. Słuchajcie, powoli nasza rozmowa dobiega końca. Moim gościem była doktor Beata Wodejko-Kucharska, kardiolog. Rozmawiałyśmy o nadciśnieniu, niedociśnieniu, jak sobie z tym radzić, radzić, ale też oczywiście w kontekście seksu. Pamiętajcie, moi drodzy, że choroba wcześniej wykryta równa się życie, dlatego zachęcamy Was do regularnego dbania o swoje ciśnienie, mierzenia go, tak żeby sprawdzać, czy coś niebezpiecznego się nie dzieje. Jeśli macie takie symptomy, o których tutaj mówiłyśmy, czyli taką i nerwowość, problemy ze snem, bóle głowy, co może być jeszcze problemem?
No, krwotoki, wylewy, takie pajączki naczyniowe w oczach często przy wysokim ciśnieniu występują.
Krwotoki, czy takie problemy z widzeniem w pewnym momencie.
O, tak, ale to już jest wtedy bardzo niedobrze, jeżeli już
To jest wtedy bardzo niedobrze, widzicie? No to warto wtedy zgłosić jak najszybciej do lekarza, bo z nadciśnieniem czy niedociśnieniem nie można sobie tak bezkarnie chodzić, bo może skończyć się to tragicznie, a nawet zgonem. Także No tak nie chciałabym kończyć jakoś tak ostro i tak sobie myślę, jak tu...
To może optymistycznie zakończymy, że metod na przede wszystkim profilaktyka i zmiana stylu życia jest bardzo ważna. Jeżeli już jest za późno, to i leki, i zmiana stylu życia. I w większości przypadków bardzo łatwo i wdzięcznie można to nadciśnienie tętnicze leczyć. I pomimo te, tej choroby bardzo długo zachowywać dobry stan zdrowia, tylko trzeba o tym wiedzieć, trzeba się badać, trzeba sprawdzać i wtedy działać.
No a ja jeszcze Was zachęcę oczywiście do regularnych ćwiczeń, tak żeby to Wasze serducho było ukrwione. I to nie taki wysiłek skrajny, szczególnie dojrzali i wspaniali. Słuchajcie, to nie jest już czas, żeby naprawdę ścigać się z samym sobą, koleżanką. Pamiętajcie, serducho najważniejsze, ten wysiłek o średniej intensywności, aerobowy, który wzmacnia serce i płuca, jest ważny. Jeśli macie z kolei stres, kochani, no to ten stres dobrze by jak gdyby uspokoić w ćwiczeniach jogi, czy pilatesu, czy też słuchania jakiejś fajnej muzyki, no bo ten stres podnosi ciśnienie.
Dokładnie.
No i przede wszystkim, kochani, te, te relacje w domu starajcie się wyciszać, teraz już jest wieczór, także wyciszcie się, włączcie sobie fajną muzykę, zapalcie świecę, zróbcie ziołową herbatkę, <laughs> a my Was bardzo mocno ściskamy. Dziękuję Ci, Beatko, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również i do zobaczenia, do widzenia.
Do zobaczenia. Cześć, pa, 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 pa.